Motion Golf. Time one seven three three. Expect Delta arrival. I L S approach for runway two six, runway two six, runway condition code five five five. First part one zero zero percent west. Second part one zero.
Witam wszystkich, tu Paweł S Q dziewięć N R F. W dniu dzisiejszym chciałem Wam przedstawić mój nowy nabytek, jakim jest skaner radiowy Albrecht Eco Alpha sześćdziesiąt T. Przeglądając różnego rodzaju ogłoszenia, natknąłem się na oto ten egzemplarz. Od jakiegoś czasu poszukiwałem urządzenia umożliwiającego skanowanie szerszego zakresu pasm U K F-u. Stąd też ten oto egzemplarz wydał mi się dobrym rozwiązaniem. No i oczywiście udało mi się go nabyć w miarę przyzwoitych pieniążkach. Jeżeli chodzi o samo urządzenie, urządzenie zostało wyprodukowane najprawdopodobniej w przedziale między dziewięćdziesiątym czwartym a dziewięćdziesiątym ósmym rokiem. Jest bardzo dobrze zachowany, nie nosi śladów zużycia, wszystkie funkcje działają, stąd też myślę, że zakup był udany. Może pokrótce o urządzeniu. Skaner jest urządzeniem pracującym w przedziale między sześćdziesiąt sześć a dziewięćset pięćdziesiąt sześć megaherców w dziesięciu podzakresach. Dysponuje dwustoma bankami pamięci. Umożliwia odbiór pasma lotniczego, pracuje w modulacji A M i F M. Posiada wejście na zewnętrzną antenę. Jest zasilany z trzynastu i osiem dziesiątych wolta. Gniazdo znajduje się z tyłu, jak również gniazdo anteny zewnętrznej. Jeżeli chodzi o wymiary urządzenia, to jest dwieście sześćdziesiąt siedem na sto osiemdziesiąt dziewięć na osiemdziesiąt pięć, no i masa około jeden przecinek siedem kilograma. Teraz może wkleję tutaj zdjęcie parametrów tego oto odbiornika. Może pokrótce coś o tym urządzeniu, o jego funkcjach. Wiadomo, posiada włącznik z głośnością. Tutaj mamy squelch. Dysponuje gałką do przestrajania ręcznego częstotliwości. Działa lekko zapadkowo, bardzo precyzyjnie. Stąd jest bardzo pomocnym tutaj elementem. Dysponuje klawiaturą numeryczną do wprowadzania manualnego częstotliwości. Jeżeli chodzi o funkcje, mamy tutaj manualne skanowanie, skanowanie automatyczne, podświetlanie, Bez podświetlania, full i średnie. Wyjście na zewnętrzną linię, czyli jeżeli podłączymy sobie do niego magnetofon cyfrowy, za pomocą tego gniazda możemy wyzwalać nagrywanie. Więc to jest to dość taka pożyteczna funkcja. Tutaj możemy sobie zmieniać kroki przestrajania w zależności od podzakresów, ale przeważnie urządzenie pracuje między pięć, dwanaście i pół i dwadzieścia pięć kiloherców. Z takim krokiem może się stroić. Jeżeli chodzi o te guziki, one są bardziej, myślę, przydatne tutaj na przykład w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli przełączymy sobie tutaj na ten zakres, on przesłuchuje wszystkie kanały komunikatów pogodowych NOAA, jak również tutaj jest funkcja alertu, czyli jeżeli na którymś z tych kanałów będzie nadany komunikat o jakimś zagrożeniu, z tego co wyczytałem w instrukcji, urządzenie będzie emitować sygnał dźwiękowy ostrzegający tutaj użytkownika, że należy się schować do jakiegoś schronu. Więc no, jest to dość ciekawa funkcja. Jeżeli chodzi o ten guziczek, tutaj mamy funkcję send. Chodzi tutaj dokładnie o przemieszczanie kanałów pomiędzy bankami pamięci. Urządzenie bardzo łatwo się użytkuje. Praktycznie można używać opcji manualnej, czyli można go przestrajać po częstotliwości, można go przestrajać kanałowo, bankami pamięci już zaprogramowanymi. Jeżeli przestrajamy częstotliwością, wpisujemy częstotliwość, no i oczywiście za pomocą właśnie tej gałki można przestrajać. Tak jak widzieliście teraz, zacząłem przestrajać tutaj V F O ręcznie, stąd też zapalił się komunikat o no, zablokowaniu skanowania i teraz ta częstotliwość nam nie ucieka. Posiada w każdym z dwudziestu banków kanały priorytetowe. Można załączyć mu tutaj funkcję speed, czyli tutaj mowa o szybkim przestrajaniu poprzez w bankach pamięci, które są zaprogramowane. Urządzenie, co później zaprezentuję, bardzo szybko skanuje, praktycznie około osiemdziesięciu kanałów jest w stanie przeskanować w około trzech sekund, więc jest to bardzo szybkie. Dysponujemy funkcją delay, czyli tutaj jest to takie dodatkowe przedłużenie jakby oczekiwania na zajętym kanale o dwie sekundy. No jest to dość też przydatna funkcja. Tu jest też funkcja bardzo ciekawa, counter, czyli licznik. Jeżeli nasłuchujemy na jakimś kanale, powiedzmy konkretną częstotliwość przesłuchujemy, no i chcielibyśmy mieć informację, ile razy nadany był na przykład dany komunikat w jakimś czasie, na przykład wtedy, kiedy nie, nie słuchaliśmy, to ten licznik liczy nam otwarcia nośnej. Dysponuję tutaj tonami C T S S odbiorczymi, czyli jeżeli nasłuchujemy urządzeń, które nadają z tonem C T S S, dzisiaj to jest może mniej popularne, no ale w latach dziewięćdziesiątych był to dość popularny system. Często transmisje były właśnie nadawane z tonami, więc tutaj można było sobie właśnie odblokować odbiornik, nadając tony, no tak standardowo jak w innych odbiornikach. Tutaj mamy ciekawą funkcję. Jeżeli jesteśmy w funkcji tak zwanego banku pamięci, możemy sobie za pomocą właśnie tej funkcji L O, czyli taki lock, możemy sobie zablokować jakąś daną częstotliwość, żeby nam na przykład tej, tego banku, konkretnie tej komórki pamięci urządzenie nie skanowało. Dysponujemy dwoma wyjściami, czyli mamy wyjście na zewnętrzny głośnik. Oczywiście urządzenie dysponuje swoim głośnikiem, bardzo duży głośnik, dobry dźwięk się z niego wydobywa, więc praktycznie na razie póki co nie stosuję tutaj głośnika zewnętrznego, jak dla mnie tamten jest wystarczający. No i linia wyjściowa, ewentualnie gdybyśmy chcieli podać sygnał na jakieś inne urządzenie tutaj z panelu przedniego. Mamy funkcję blokady, blokady V F O, czyli blokujemy tą gałkę, nie możemy przestrajać. O trybie częstotliwości i trybie kanałowym już mówiłem. W zależności, na przykład jak teraz, jeżeli chcemy się przestrajać po, po bankach pamięci, więc przełączamy sobie na kanały. Jeżeli jesteśmy na V F O, no możemy konkretną częstotliwość przestrajać. Przejdźmy może teraz do panelu roboczego. Znajduje się on w tej części, jest dość często używany. Można oczywiście używać gałki V F O lub tego oto panelu. Mamy tutaj na nim przycisk skanowania ręcznego, czyli możemy sobie przestrajać częstotliwość z zakresu, który mamy ustawiony w limicie. Możemy sobie tą częstotliwość zatrzymać ręcznie, bądź oczywiście przez, poprzez poruszenie gałki. Możemy sobie przestrajać też guzikami w dół i do góry z tego, z tego poziomu. Jeżeli chodzi o limity, limity częstotliwości, jak to, jak to ustawić, na przykład przejdźmy do limitu, no powiedzmy, że chcemy sobie przeskanować pasmo amatorskie. Wpisujemy sobie częstotliwość, ustawiamy sobie limit dolny i na przykład sto czterdzieści pięć, na przykład osiemset. Wprowadzamy sobie drugi limit. Jeżeli mamy to wprowadzone, wtedy urządzenie zapamiętuje limit, w jakim ma używać konkretnie skanera. I puszczamy sobie funkcję S R C.
Urządzenie teraz przeszukuje pasmo i jeżeli znalazło jakiś kanał,
Gdzieś tam, nie wiem, czy to w Murzyninie, to wyniosłem taki, co kiedyś do telewizorów stosowali.
no jak widać, koledzy tutaj na kanale czterysta nadają. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o przesłuchiwanie z limitem. E, bardzo ciekawa funkcja, e, funkcja auto. Ja bym jej teraz nie chciał naciskać, ale powiem może o czym, o co, do czego służy. E, urządzenie może automatycznie zapamiętać we wszystkich bankach pamięci, które mamy tutaj, automatycznie zaprogramować wszystkie banki pamięci, czyli przeszukać cały zakres częstotliwości, który nas interesuje i on automatycznie, e, oczywiście wolne komórki, bo jeżeli one są zajęte, no to e, nie da się ich tak łatwo zapisać, ale jeżeli mamy puste, e, puste menu, kupimy nowe urządzenie, e, tego jeszcze nie wiem, bo najprawdopodobniej też można skasować w środku e, cały, całą pamięć. Oczywiście kanały można nadpisywać ręcznie, ale w przypadku, jeżeli mamy wolne banki pamięci, zakupiliśmy urządzenie, e, ustawiając limit częstotliwości, no powiedzmy skrajne, skrajne zakresy między sześćdziesiąt sześć na przykład a te dziewięćset pięćdziesiąt sześć megaherców. Jeżeli wpiszemy ten zakres i naciśniemy funkcję auto, wtedy urządzenie automatycznie zacznie przesłuchiwać cały, cały zakres częstotliwości. Oczywiście będzie automatycznie przeskakiwać na zakresach lotniczych, na zakresach, w których ma inny krok częstotliwości zaprogramowany, który jest używany konkretnie na tych podzakresach. Przeskanuje i jeżeli skończy, skończy skanować cały zakres, pojawi się na wyświetlaczu napis end, koniec, czyli wszystkie banki pamięci zostaną zapełnione. Oczywiście wszystkie, no oczywiście tyle, ile, ile kanałów tutaj w tym zakresie urządzenie znajdzie. Potem możemy właśnie sobie łatwo funkcję zatrzymać, przejść do, kanał, do kanałowego przeszukiwania, no i oczywiście możemy sobie te kanały odsłuchać. Oczywiście mamy tutaj squelch, który możemy sobie otworzyć i dane kanały pamięci możemy przesłuchać.
Stan pogody z godziny osiemnasta pięćdziesiąt.
Jak widzimy, mamy teraz kanałowe przestrajanie częstotliwości, bądź możemy też cisnąć skanowanie, czyli automatycznie urządzenie w danym banku, który sobie tutaj możemy wybierać, przeskanuje nam wszystkie banki.
Pochmurno. Sea level zero wind two seven zero degrees one one
Bardzo ciekawą funkcją jest to, że możemy sobie wyłączać poszczególne banki i wtedy urządzenie skanuje tylko ten bank, który nas interesuje.
B dziesięć kilometrów na godzinę. Wiatr zachodni dwieście sześćdziesiąt dwa.
Możemy sobie ustawić bank B
Temperature minus three, dew point minus five.
U N one dziewięćdziesiąt cztery procent.
A oczywiście można ustawić wszystkie banki, banki pamięci.
Temperatura minus trzy stopnie Celsjusza. Ciśnienie tysiąc dwadzieścia dwa hektopaskale.
Oczywiście z tego poziomu można sobie zmieniać krok przestrajania.
Wilgoć
Jak widzieliście, teraz przestrajamy się po bankach pamięci, ale jeżeli chcemy przejść w częstotliwość, no to możemy sobie przestrajać bezpośrednio V F O gałką.
kilometrów na godzinę. Godzin. Niewielkie zachmurzenie. Pokrywa chmur pięćdziesiąt.
Co jeszcze może o samym urządzeniu? Jak to wspomniałem na samym początku, urządzenie jest bardzo porządnie wykonane. Dysponuje tutaj takimi rozkładanymi nóżkami z gumowymi nakładkami, żeby się nie przesuwało po blacie, więc jest to bardzo wygodne, ergonomiczne. Gałki znajdują się na właściwej wysokości nad blatem. E, umożliwia to też dobre spojrzenie na wyświetlacz, jak również obsługę wszystkich funkcji. Samo skanowanie, tak jak teraz to się odbywa, może być w krótkim, małym przedziale. Możemy tutaj zaprogramować w każdej chwili na przykład większy zakres. Przeskanujmy, spróbujmy teraz przeskanować najniższy, najniższy zakres tego urządzenia, czyli zakres sześćdziesiąt sześć megaherców, powiedzmy do osiemdziesięciu ośmiu. Tutaj z tego poziomu, jeżeli operujemy właśnie na tych niższych częstotliwościach, należy postawić dota. Jeżeli wpisujemy częstotliwość w megahercach większą, praktycznie wpisując tylko sto czterdzieści pięć, jak wpiszemy limit, to on automatycznie odbiera to jako same zera do końca, więc nie trzeba tutaj tego pilnować. Jeżeli mamy tutaj wpisany ten zakres, możemy wcisnąć skanowanie, no i rozpoczynamy skanowanie tego zakresu. Zobaczmy, czy coś odbierzemy. Jeżeli urządzenie się zatrzyma, on oczywiście będzie nasłuchiwać tą częstotliwość do momentu zakończenia nośnej. Możemy spowodować ponowne wyszukanie ponownym naciśnięciem guzika S R C, czyli Search. W tej chwili mam podłączoną antenę X trzysta do urządzenia, stąd też nie wszystkie zakresy na tej antenie będą dobrze pracować, ale myślę, że będę chciał zamontować antenę typowo odbiorczą do wyższych też zakresów. Zobaczymy, jak ona się będzie spisywać, ale o tym może w innej części. No na tą chwilę, tak jak, to, jak wiecie, zakres ten jest teraz nieużywany. Czasami tutaj słychać jakąś muzykę, ale dzisiaj E, akuratnie nic w tej chwili tutaj nie odbieramy. Spróbujmy wpisać zakres pasma lotniczego, czyli wypiszemy na przykład sto osiem, dolny limit, wpiszemy od razu mu krok pięć kilo. A jest to dość wystarczający tutaj krok, żeby móc przestrajać tutaj ten zakres. Urządzenie automatycznie przeskoczyło w tryb A M. No i wpiszemy teraz górny zakres, czyli powiedzmy sto trzydzieści sześć. A przez, przez, skanujmy cały ten wycinek, limit, no i dajemy szukanie.
Zero degrees, one zero knots.
No i mamy jedną ze stacji, tam były nośne.
Difficulty, touchdown point, one zero kilometers hotel.
Najprawdopodobniej tutaj Golmet pracuje, komunikaty pogodowe z lotniska.
Cloud broken, two thousand six hundred feet.
E, jeszcze nie wiem, czy to jest okolice tutaj Pyrzowic czy Balice, e, a być może z Czech.
Cloud overcast, two thousand nine hundred feet. Temperature, minus three, dew point, minus five, Q N H, one zero one eight, delivery point, end of information hotel.
Muszę to dokładnie sprawdzić, jeszcze nie udało mi się tutaj namierzyć tej stacji, skąd ona nadaje. Oczywiście możemy wyzwolić szukanie kanałów dalej.
Serbia five seven Whiskey level three four zero, position Patak.
No i praktycznie mamy całe pasmo przeskanowane. Oczywiście mamy godziny wieczorne, a ruch lotniczy w tej porze myślę, że jest mniejszy. E, spróbujemy kiedyś tutaj może poskanować na tym wycinku e, w dzień, czy wtedy, kiedy ruch jest większy. E, ale e, ja już mam tutaj częściowo właśnie urządzenie zaprogramowane. Na przykład, jeżeli mamy już zaprogramowane banki pamięci, możemy sobie wejść w funkcję skanowania i wtedy urządzenie automatycznie przełącza się w tryb skanowania. E, możemy sobie tutaj dodawać
One zero one eight, delivery close.
banki, które mają być przeszukiwane
Enter information hotel.
i skanować cały zakres. Na przykład zaznaczmy mu
This is Copy set information hotel.
i akurat
Time one seven five five. Expect Delta arrival. I L S approach for runway two six, runway two six, runway condition code five five five.
no, mamy teraz cały zakres.
First part.
four one zero Ryanair eight six Yankee Yankee. Bye bye, thank you.
Akurat automatycznie przeszliśmy do tego, do tego banku, ale wciskając skaner.
one zero one eight, delivery close.
Co jeszcze można powiedzieć o takich skanerach? No oczywiście, jak w moim przypadku zakupiłem to urządzenie,
Enter information hotel.
Request uh, further climb and flight level three six zero please.
ponieważ mogę sobie na nim słuchać szerszego zakresu pasm U K F-owych.
This is Copy set information hotel.
Bardzo zależało mi na wycinku pasma lotniczego.
Time one seven five five. Expect Delta arrival.
No i oczywiście w tym czasie mogę używać innych swoich urządzeń
I L S approach for runway two six, runway two six, runway condition code five five five.
bez angażowania tutaj części odbiorczej urządzenia na chociażby paśmie amatorskim.
First part one zero zero percent west. Second part zero zero
Co jeszcze? Można sobie tutaj, tak jak widzieliście, mając powiedzmy zaprogramowane dwieście banków pamięci, przeszukać te banki praktycznie w kilkanaście sekund,
zero zero percent. Two five.
mieć możliwość poglądu na to, co się dzieje na pasmach, na kanałach, które nas konkretnie interesują. Możemy sobie stale skanować jakiś wycinek pasma, poszukując jakiejś stacji, która również jest w jakimś tutaj naszym zainteresowaniu.
Kilometers or more. Two hundred nine
To może tyle o tym urządzeniu. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do e, posiadania skanera. No oczywiście będę na nim słuchał, uczył się jego obsługi.
delivery information.
E, jeżeli uda mi się zarejestrować jakieś ciekawe transmisje, podzielę się z Wami na moim kanale. Pozdrawiam i do usłyszenia ponownie. Cześć!
One.